Gość Radia Jard.
Styczeń kojarzy się wielu osobom z turystycznym zastojem po świętach, przed feriami, krótki dzień, mróz, ale Podlasie zimą chyba potrafi zaskakiwać. O tym, czy styczeń to rzeczywiście sezon martwy, czy może czas niedocenianych atrakcji, spokojnego odkrywania regionu, porozmawiam dziś z Katarzyną Pierwienis z PTTK w Białymstoku. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Zacznijmy od początku. Jak z perspektywy PTTK wygląda sezon turystyczny na Podlasiu w styczniu? Czy to jest cisza, czy raczej inny rodzaj atrakcji, inny rodzaj aktywności?
Z naszej perspektywy jako organizatora turystyki, organizatora różnych rajdów, spacerów, to jest czas przygotowywania się na sezon ten <laughs> prawdziwy, czyli ten letni, dlatego i my mniej imprez oferujemy i zauważamy, że ten ruch turystyczny jest nieco inny, bo to nie jest ruch stricte turystyczny, wakacyjny, tylko raczej mamy sporo odwiedzających, którzy przyjeżdżają do rodziny na święta, więc to jest zupełnie inny rodzaj klienta, że tak powiem, i turysty. Także rzeczywiście można zaobserwować w grudniu, w styczniu, w lutym też, można by powiedzieć, że zastój, ale za to mieszkańcy regionu zaczynają różne aktywności zimowe. I tych aktywności zimowych, czy też tych atrakcji zimowych w naszym regionie przybywa, trzeba powiedzieć. A jeśli sprzyja aura, czyli jeżeli jest piękny śnieg, no to rzeczywiście wtedy całe miasta ruszają do lasu na kuligi. Także to, co obserwujemy teraz, czyli wysyp śniegu i prawdziwa mroźna zimowa pogoda powoduje, że przede wszystkim mieszkańcy większych miast rezerwują kuligi i my jako PTTK też co roku podejmowaliśmy taką inicjatywę, żeby ten kulig zorganizować, ale w tym roku <laughs> nie ma terminów, także ludzie indywidualnie sobie te atrakcje zapewniają. Więc tak ogólnie rzecz biorąc, turystów z Polski czy z zagranicy jest mniej, czy może ta liczba utrzymuje się na tym samym poziomie, bo nasze statystyki z informacji turystycznej mówią o tym, że około 700 mniej więcej osób nas odwiedza. To oczywiście nie znaczy, że to są wszystkie osoby z zewnątrz, które przyjechały do miasta, tylko to są osoby, które odwiedziły punkt informacji turystycznej, ale to co roku jest ta sama liczba, 700, 600, 800 osób w tych miesiącach styczeń, grudzień, luty, w każdym miesiącu. Z zagranicy też pojedyncze osoby, kilkadziesiąt osób zanotowaliśmy, więc raczej są to osoby, które przyjeżdżają w odwiedziny do rodziny.
Czy widzicie różnicę między turystami przyjezdnymi właśnie, a lokalnymi mieszkańcami? Kto częściej rusza w teren zimą?
To jest dobre pytanie, bo jeżeli ktoś przyjeżdża, żeby spędzić zimę w województwie podlaskim, no to będzie cały czas na zewnątrz, będzie cały czas jeździł na sankach, będzie szukał kulików, będzie wędrował, prawda? Żeby wykorzystać tę aurę, żeby nie siedzieć w domu. Natomiast grudzień i styczeń to są też takie okresy świąteczne, gdzie mieszkańcy regionu dwukrotnie świętują, dwukrotnie siedzą przy stołach suto zastawionych i zaraz po tych świętach koniecznie chcą wyrwać się, spalać, więc zaczynają się rajdy, spacery. My to widzimy wśród naszych członków PTTK-u, którzy zrzeszeni są w różnych kołach i klubach, klub senior, klub mozaika, chodzą sobie na cotygodniowe spacery, więc oni do tego lasu tę zimę również wychodzą. Szczególnie właśnie jest ten ruch wzmożony po świętach dla spalenia kalorii. No ale trzeba też powiedzieć, że atrakcji się namnożyło w naszym regionie, w mieście samym. Ja tu z perspektywy miasta może Białegostoku będę bardziej mówić, bo są i tak, i są trasy do nart i wypożyczalnie nart biegowych, prawda, czy to w Dojlidach, czy to właśnie w Supraślu. Jak śnieg pada, to jest taki ewidentnie zimowy sport, którego można spróbować raz w roku praktycznie, więc wtedy te narty są w użyciu. Są sauny, sauna na Dojlidach, która oferuje seanse saunowe, więc to jest też ten kawałek lata, który można podczas mrozu mieć. Nie zapominajmy o tym, że okres świąteczny, przedświąteczny to jest też białostocki jarmark świąteczny, który sprawia, że dużo ludzi wylega na ulicę i spaceruje, cieszy się światełkami. Kolejna rzecz, dekoracje świąteczne. To jest też zawsze ten magiczny okres. One jeszcze są cały czas w mieście, także wieczorne spacery przy takim oświetleniu zdecydowanie chętniej są wybierane niż spacery powiedzmy jesienne, listopadowe, kiedy jeszcze nie ma tych wszystkich światełek i atrakcji. Myślę, że teraz będziemy obserwować wzmożony ruch spacerowy, jeżeli chodzi o widzimisię, ponieważ w grudniu postawiono 8 nowych widzimisiów, więc każdy będzie chciał je teraz zobaczyć. Spodziewamy się, że w informacji turystycznej będą wzmożone zapytania o mapki widzimisiów, chociaż nasza mapka jeszcze nie uwzględnia tych nowych, będziemy nową dodrukowywać, natomiast będziemy wskazywać, gdzie te lokalizacje są i spacery na pewno będą się odbywały. Lodowisko, prawda, to jest też ewidentnie zimowy sport. Także myślę, że w samym mieście zimą to białostoczanie głównie korzystają z tych zimowych ofert.
A jak jest śnieg, no to duża część osób po prostu wyjeżdża poza miasto do lasu. Turyści z rzadka, kilkaset osób, tak bym to oszacowała. I jakby nic się nie zmienia. To jest konstans. Mimo tego, że atrakcji przybywa, to jednak jeszcze ciągle z naszej perspektywy nie jesteśmy takim miastem na zimowe wyprawy. Raczej myślę przy okazji wypraw turystycznych zimowych do puszcz, czy białowieskiej, czy knyszyńskiej, to Białystok się zahacza. Także region i owszem, agroturystyki położone gdzieś w lesie, czy jakieś pensjonaty, hotele takie kameralne, które gdzieś są w otoczeniu tej zimowej puszczy, mają spore obłożenia, a miasto tak przy okazji też jest odwiedzane.
Czy PTTK w Białymstoku organizuje zimą konkretne wycieczki, rajdy, spacery tematyczne? Co mogłoby zainteresować mieszkańców miasta?
My mamy co roku rajd z leśnikami, rajd pod hasłem Zrywka śladami drwali w Puszczy Knyszyńskiej. To jest rajd, który od kilkunastu lat już organizujemy, tam z przerwami mniejszymi lub większymi. W każdym razie chodzi o to, żeby pokazać zimową puszczę. Także w tym roku również, co prawda w lutym ten rajd się odbywa i jest tak duże zainteresowanie, że w sumie już <laughs> lista chętnych się zamyka. Na pewno będziemy <clears throat> w lutym obchodzić Międzynarodowy Dzień Przewodnika Turystycznego, świętowany na całym świecie 21 lutego i w tej okolicy w któryś najbliższy weekend będzie na pewno spacer dla mieszkańców. Spacer czy z przebierankami, czy jakiś fabularyzowany. Zawsze nasi przewodnicy coś wymyślają po to, żeby pokazać swoją pracę. Właśnie w tym czasie poza sezonem. Wtedy przewodników jest więcej, którzy mają czas, mogą poświęcić na takie wolontariackie oprowadzanie mieszkańców naszego miasta. Także my takie dwie sztandarowe imprezy, bym powiedziała, robimy. Kulig, tak jak wspominałam, nie ma już miejsc nigdzie na kuligi, więc my się nawet nie wbijamy, ale tutaj już mieszkańcy miasta czy turyści znajdują w internecie te kontakty i sobie sami organizują. No i tyle w zasadzie. My jesteśmy teraz w trakcie przygotowywania naszego kalendarza imprez na najbliższy rok. Będziemy na pewno od wiosny coraz więcej tych wycieczek czy rajdów pieszych mieć. Chcę powiedzieć, że w narodzie duch do spacerów nie ginie, a wręcz wzmaga się. Także jesteśmy bardzo zbudowani tym, że na rajdy, które mają od 5 do nawet kilkunastu kilometrów, na których można się tyle kilometrów przejść z przewodnikiem, mamy coraz większe frekwencje, więc to nas bardzo cieszy, że chętnie białostoczanie spacerują dla zdrowotności i też dla poznania walorów najbliższej okolicy.
Podlasie zimą pokazuje zupełnie inne oblicze, spokojniejsze, bardziej kameralne, ale wcale nie mniej ciekawe. Dziękuję za rozmowę, za inspirację. Moim Państwa gościem była Katarzyna Pierwienis z PTTK w Białymstoku.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Gość Radia Jard.